Akwarium ze złotymi rybkami to jest nasze wnętrze. Każda złota rybka symbolizuje coś, co nas cieszy. A depresja to jest taka pirania, która nam zjada te złote rybki i wtedy nic nas nie cieszy. Osoby z depresją nie mają radości życia, nie mają siły na życie, mają myśli samobójcze. Natomiast trzeba tak podziałać, żeby ta pirania wyszła na zewnątrz do innego akwarium, ją przenosimy, żeby rybki mogły się rozwijać.
Rozmowy na zdrowie, dziś bardzo zdrowe rozmowy o zdrowiu psychicznym rozmawiać będziemy. To jest strasznie ważny aspekt, zwłaszcza w obecnych czasach. Depresja, temat myślę wszystkim znany, temat, który wzbudza wiele kontrowersji, wiele emocji, a w takich czasach, w jakich przyszło nam żyć, no chcąc nie chcąc, odsetek osób borykających się z tą dolegliwością jest coraz to większy. My ponownie gościmy w Bytomskim Centrum Psychoterapii Arche. Ze mną ekspert, nasz gość, pan Leszek Jaroszewski. Panie Leszku, jest pan psychologiem, psychoterapeutą, seksuologiem, prawda?
Dobry.
Ale dziś skupiamy się na psychologii stricte i na zjawisku depresji. Dane są zatrważające. Ja przeczytałam, że w ubiegłym roku w polskich aptekach w leki na depresję, ogólnie pojęte, zaopatrzyło się prawie 4 miliony osób. Czy to wszystko są osoby z depresją faktycznie?
No to jest bardzo ciekawy temat. Jak ktoś do nas pojawia się często z diagnozą od psychiatry, że depresja lub nerwica lub OCD, no to musimy zrozumieć, skąd ta depresja, dlaczego dana osoba ma depresję. I na początku staramy się wykluczyć przyczyny biologiczne, bo bywa czasem tak, że to może być przyczyna biologiczna. Dlatego zlecamy badania hormonalne, badania neurologiczne, żeby wykluczyć przyczyny biologiczne, bo czasem okazuje się, że podłoże depresji jest podłożem biologicznym. Natomiast jest tu pewna pułapka, że niektórzy z nas mogą myśleć, że depresja jest tylko biologiczna.
Na przykład za niski poziom witaminy D chociażby, tak?
Więc tak, albo za niski poziom serotoniny, za dużo kortyzolu.
Albo...
Oczywiście poziom kortyzolu płynie też z wydarzeń życiowych, że więcej tego kortyzolu może być w naszym organizmie, ale jest takie nieraz przekonanie niektórych z nas, czy terapeutów, czy psychiatrów, że już tak będzie i się nic nie da zrobić. Więc pozostaje nam tylko brać te lekarstwa, brać te tabletki.
Czasem oczywiście tak bywa, jeżeli mamy podłoże biologiczne, to no, trzeba ze smutkiem stwierdzić, że jesteśmy jakby skazani na te tabletki. Natomiast tu chodzi o to, że wiele osób przez to nie trafia na terapię.
No właśnie, panie Leszku, bo tak mi się wydaje jednak procentowo tych osób z tymi biologicznymi podstawami i przyczynami jest zdecydowanie mniej niż tych osób, które powinny trafić do terapeuty, bo tu się wyjawia na horyzoncie tak zwana tajemnicza grupa pacjentów lekoopornych, czyli takich, którzy prowadzeni są przez psychiatrę, pomimo stosowanej terapii środkami farmakologicznymi bardzo mocnymi niejednokrotnie, oni dalej mają problem.
Tak. Mhm. Mhm.
Ta dolegliwość nie udaje się jej nawet zaleczyć, czyli gdzieś to jest czymś innym spowodowane.
Mhm. Tak, i zresztą terapia jest w ogóle trudną rzeczą. Trzeba się otworzyć, iść do obcej osoby, zrozumieć swoje mechanizmy i dlatego czasem pacjent może wywoływać czy u psychiatry, czy u lekarza takie przekonanie, że nie wysyłajmy go do terapeuty. To można powiedzieć, że w taki sposób wpływa na specjalistę, bo się naprawdę w głębi siebie boi. I tutaj się mówi o korzyściach wtórnych z tej depresji. To brzydko to brzmi, korzyści wtórne, jakby osoba depresyjna chciała być depresyjna.
No właśnie, to jak to jest?
Nie, tu chodzi o podświadome mechanizmy, które powodują, że ta osoba ma jakiś korzyść z tej depresji. Czyli no może odpowiednio wpływać przez to na bliskie osoby, na dzieci, które bardziej biegają wokół tej osoby, w cudzysłowie nieraz terroryzować, ale umówmy się, to jest tylko jeden rodzaj depresji, bo dla nas trochę to jest depresja, dla nas terapeutów to jest trochę jak gorączka. Powodem gorączki może być wiele schorzeń, nie tylko jedno, więc ja nie traktuję depresji jako jednorodne schorzenie. To jest praca nieraz dla socjologów, dla psychoterapeutów, dla psychiatrów, dla neurologów, żeby zrozumieć dlaczego.
Mhm.
I nieraz rok czasu musimy spędzić z pacjentem, korzystając z superwizji, zanim zrozumiemy, skąd ta depresja. A jak zrozumiemy, będzie nam łatwiej leczyć. Na przykład żona alkoholika albo kobieta, która żyje w związku, gdzie jest zdradzana i poniewierana, okazuje się, że sobie nieźle z tym radzi, że ma mechanizmy zaprzeczenia, wyparcia, projekcji i tak dalej. Natomiast w wieku lat 40-50 te mechanizmy zawodzą i dostaje depresji.
Nagle, z dnia na dzień, prawda?
Tak, z dnia na dzień i idzie do psychiatry, no a psychiatra daje tabletki, ale to jest tylko połowa tej roboty.
Mhm.
Terapia i farmakoterapia to są dwie drogi do jednego celu.
Żebyśmy dobrze się zrozumieli, ja nie jestem przeciwnikiem leczenia psychiatrycznego i świetnie jest, jak jeszcze psychiatra jest dodatkowo psychoterapeutą. My często prowadzimy konsultacje z psychiatrami razem na temat danego pacjenta i to jest najbardziej nas ubogacające i sprawiające, że pacjent jest prawidłowo leczony.
A trafił Pan na pacjentów źle zdiagnozowanych? To nie jest kwestia robienia sensacji, podawania nazwisk, absolutnie nie ten kierunek, ale czy zdarzyli się w Pana tutaj historii, w tym gabinecie tacy, którzy byli błędnie zdiagnozowani, źle prowadzeni?
Tak, zdarzały się złe diagnozy i psychologiczne, i psychiatryczne, które po 10 latach nieraz były dementowane przez kolejnych psychiatrów, słusznie zresztą.
Mhm.
I okazało się, że ktoś niepotrzebnie brał, to są błędy w sztuce. I dlatego ta ciągła pokora i nas, psychologów, i psychiatrów, do tego, żeby jednak przejrzeć te wszystkie przesłanki i objawy i przyjrzeć się życiu pacjenta. Zresztą moim superwizorem jest psychiatra, który jest też psychologiem, psychoterapeutą. Więc my unifikujemy razem naszą wiedzę. Zresztą pamiętam wypowiedź mojego profesora, który szkolił mnie w zawodzie psychoterapeuty. On był psychiatrą. On powiedział, że zjawiska psychologiczne wpływają na budowę naszego mózgu, na zjawiska, można powiedzieć, neurologiczne i odwrotnie. Czyli dobrze przeprowadzona terapia powoduje, że nasz mózg też ulega zmianie. Czy zmieniają się hipokampy, czy płat czołowy jest bardziej funkcyjny. I naprawdę nie jesteśmy, jakby nie stoimy na dwóch różnych pozycjach. My powinniśmy się uzupełniać i psychiatrzy, i psychoterapeuci, i psycholodzy ku dobru pacjenta. No nie?
Czy z depresji można wyjść, Panie Leszku, na koniec?
Tak, można wyjść, naprawdę.
Zna Pan takich pacjentów?
Bardzo często, tylko że trzeba dużo wysiłku, odwagi, żeby zrozumieć tę depresję. No i nieraz lat. Terapia nie jest prostą rzeczą. Żeby dokonać nieraz zmian, musimy... Podam przykład. U niektórych osób zbytnia relacja z matką symbiotyczna może powodować depresję. Albo ktoś przychodzi do mnie ze stanami lękowymi, z nerwicą oddechową, że ma napady i chce, żebyśmy wyleczyli depresję i nerwicę. Ale się nie da tego dokonać nieraz bez zmiany życia. Czyli ja często mówię, dobrze, wyleczę pani czy pana nerwicę, ale muszę się przyjrzeć pana życiu, czy tam nie tkwi przyczyna, pana dzieciństwu oczywiście, pana czy pani tworzonych związkach, czy aktualnym związku. I nagle się okazuje, że jest to związek toksyczny i nic dziwnego, że ta osoba ma nerwicę. Nerwica jest takim sygnalizatorem, że w związku się dzieje źle, czy depresja.
I wtedy już jest problem, czy zerwać związek, czy zająć się leczeniem nerwicy.
A chyba trzeba jedno i drugie zrobić, prawda?
No właśnie.
Leczyć nerwicę, ale zająć się związkiem, a my troszeczkę jesteśmy tacy, że chcemy wyleczyć te objawy.
Tak.
Niech pan tą depresję wyleczy, ale proszę nie ruszać tego, co jest pod spodem, bo tam jakoś to jest, jakoś to będzie.
Tak, tak. Bez genezy, bez źródła. Mhm. Oczywiście zerwać to źle brzmi w kontekście tych wcześniejszych naszych wypowiedzi, jakby namówić swojego partnera, żebyśmy razem poszli na terapię.
Mhm.
Czasem się nie da, że partner powiedział, że nie, nie chcę chodzić na terapię, ja nie jestem wariatem. No to często dla własnego dobra i zdrowia, i zdrowia rodziny, no trzeba niestety wybrać tę drogę, jaką jest rozwód czy separacja. No i często ta nerwica zaczyna, czy depresja zaczyna maleć, zaczyna spadać, zaczyna znikać, pojawia się radość życia. A w ogóle co to jest depresja? To znowu ciekawa metafora, że pana doktora Drozdowskiego, że akwarium ze złotymi rybkami to jest nasze wnętrze. Każda złota rybka symbolizuje coś, co nas cieszy. A depresja to jest taka pirania, która nam zjada te złote rybki i wtedy nic nas nie cieszy. Osoby z depresją nie mają radości życia, nie mają siły na życie, mają myśli samobójcze. Żadne doradzanie nic im wtedy nie pomaga, bo tak, tak.
Najgorsze, co można usłyszeć, weź się w garść, albo nie jest tak źle, jak myślisz.
Tak, natomiast trzeba tak podziałać, żeby ta pirania wyszła na zewnątrz, do innego akwarium ją przenosimy, żeby rybki mogły się rozwijać. I to piranią może być zablokowana złość, może być zablokowana wściekłość, może być zablokowana seksualność, może być relacja zbyt bliska z matką i depresja nam sygnalizuje, że chcemy się wyrwać z tej relacji z matką, że jakaś część chce być wolna. No i można mnożyć tych przyczyn depresji.
Mhm.
Może to być nieudany związek, może to być apodyktyczny ojciec. Ja mógłbym tak wymieniać z godzinę przyczyny depresji i to jest bardzo skomplikowana rzeczywistość. Same leczenie depresji jako terapeuta bez superwizora bym pobłądził. Dobrze, że mam swojego superwizora, mój superwizor ma <laughs> swojego superwizora. My nieraz robimy sobie takie konsylia, dyskutujemy, czytamy, rozwijamy się, żeby zrozumieć. No i przede wszystkim terapeuta nie powinien być trochę, może przechodzić depresję wcześniej, nerwicę, wtedy łatwiej zrozumie, jak to napisała Nancy McWilliams, terapeuta, który sam przeszedł nerwicę i depresję, jest nieraz najlepszym terapeutą. Przeszedł, mówię, <laughs> nie trwa, jest najlepszym terapeutą, ponieważ umie zrozumieć pacjenta w podobnym stanie. No i też dużo osobowość terapeuty, jego spójność, jego niedepresyjność, jego udany związek, relacje też wpływają.
W ogóle pogoda ducha i tak zwana dobra energia, tak mi się wydaje, też ma znaczenie.
Pogoda ducha też wpływają na tego naszego klienta czy pacjenta. Leczenie depresji jest skomplikowanym procesem, systemowym nieraz, gdzie potrzeba pomocy psychiatry, rodziny nieraz, dobrych ludzi wokół i terapeuty, psychologa, no nie, więc to jest bardzo skomplikowany proces.
Ale nie jest to rzecz niemożliwa. Ja powiem tak, chyba zostanę terapeutą, bo depresję udało mi się przejść i wyjść z niej. Oczywiście nie odżegnuję się i nie jestem superbohaterem, który mówi haha, już nigdy mnie to nie dopadnie. Mam nadzieję, że nie dopadnie, ale chciałabym dodać na koniec, że to też jest olbrzymia praca ze sobą, nad sobą, bo depresja często jest takim sygnałem, żeby właśnie się zatrzymać i przyjrzeć sobie, z czym się zmagamy, jak to są skomplikowane rzeczy, jak to są rozbudowane relacje, zjawiska, rzeczy, które się piętrzą, piętrzą. Nasz organizm tego po prostu nie wytrzymuje. Więc potraktujmy to jako drogowskaz. Halo, stop, moment, stań w miejscu, przyjrzyj się sobie, porozmawiaj z kimś, kto pomoże Ci znaleźć drogę wyjścia z tego labiryntu. A z tego labiryntu można wyjść i mam nadzieję, że o tym jeszcze niejednokrotnie w rozmowach na zdrowie będziemy rozmawiać. Dziękuję bardzo.